Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmie, na trzeciej części pytań i odpowiedzi. Mam nadzieję, że nie jesteście obrażeni na mnie, ani o mnie nie zapomnieliście. Wiecie, to wszystko w sumie naładowało się tak w, przez to, że ja nie miałem też kogo do pracy i w ogóle takie tam inne rzeczy. No ale mam nadzieję, że powoli mi się uda wracać z filmami z Zielonego, ze wszystkim tak na bieżąco, a nie tylko, że będą, wiecie, jakieś e, shorty, ale w shortach zawsze Wam próbuję ukazać e, część tutaj, co się dzieje w ogóle. No i mam nadzieję, że, że się cieszycie. <laughs> Anna Tindysz dwieście sześćdziesiąt pyta: Damianie, takie pytanie trochę z przymrużeniem oka. Jak wychować mojego syna, żeby był takim człowiekiem jak ty? To znaczy, tak kochał zwierzęta i rośliny. Pozdrawiam serdecznie, ja również. Um, wydaje mi się, że to musi być przede wszystkim zaszczepione w człowieku, że taki po prostu ma interes, taką ma miłość. U mnie bardzo to wszystko moc-, zaczęło się zmieniać od tego czasu, jak zacząłem zajmować się Gabi i Klausem. Wiele rzeczy takich, wiecie, konsumpcyjnych i materialnych straciło dla mnie w ogóle całkowitą wartość. Przestałem w ogóle inwestować w jakieś tam markowe ubrania, w jakieś, w jakąś porcelanę, zakup pieniędzy i w ogóle. I to tak przychodziło systematycznie, że ja po prostu zaprzestawałem tych różnych, wiecie, zakupów na Zalando za setki, za setki euro. No i skończyło się na tym, że kupuję sobie teraz koszulki i spodenki na Temu. <laughs> Ale to tylko i wyłącznie z tego względu, że nie przykładam w ogóle do mojego ubrania żadnego, żadnej uwagi. Cześć. Też nie staram się, wiecie, chodzić jakiś brudny albo coś, ale po prostu nie przy-, przestałem do tego, e, przykładać uwagę. Balbina tutaj stoi i się patrzy, co ja mówię. No, widzisz, co ja mam kartkę w ręce. To zaczęło, to, to tak się właśnie zrobiło. I słuchajcie, o, straciłem w ogóle wątek. Bardzo ważne jest, żeby dziecko obserwować i żeby dla dziecka być. I żeby przy dziecku trwać, żeby go nie odpychać, żeby nie burzyć jego wartości, żeby mówić mu, że się go kocha, żeby się nim opiekować. To są bardzo ważne rzeczy. Ja tutaj się nie chcę skarżyć, ani użalać, ani nic, ale ja naprawdę miałem w moim życiu bardzo dużo takich ciężkich momentów, które mi się wydaje, że mnie też w jakiś sposób ukształtowały. Cześć. Idź, nie słuchaj, bo potem nie zaśniesz w nocy. Ukształtowały mnie, ukształtowały mój charakter. Ja też nie jestem jakimś, wiecie, aniołem, bo niekiedy zdarza się też, że stracę równowagę i pomyślę sobie, po co mi to wszystko było, bo to wiadomo, jesteśmy wszyscy ludźmi, ale naprawdę uważajcie na swoje dzieci, na swoje wnuki, na swoich siostrzeńców, siostrzenice, na dzieci sąsiadów. Bo po pierwsze, dzieci są naszą przyszłością, a po drugie, niekiedy tak blisko może jakiemuś dziecku przytrafić się krzywda, czy dziać się krzywda i my nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy. I potem takie dziecko musi się po prostu bić, toczyć wojny w sobie ze swoimi traumami i w ogóle i potem ciężko mu takiemu dziecku się nawet w jakiś sposób, wiecie, um, do życia przysposobić, że wejść w to życie takim silnym, odważnym, mocnym krokiem. Bo jeżeli ktoś ma zburzoną wartość siebie i no to jest bardzo ciężko, naprawdę. Sam to mówię po sobie. Ja w sumie już miałem ochotę kilka razy nagrać film czy filmy. Nawet nagrywałem i kasowałem, bo po prostu potrzebowałem takiego, takiego momentu, potrzebowałem się wygadać. I, ale rezygnowałem. Kasowałem film, albo wyrzucałem, albo przestałem nagrywać i no bo wiecie, w każdym, każdy ma w sobie jakieś, nosi jakieś z sobą jakieś kamienie. I nawet wiem, że niektórzy z was mają, mieli w życiu, przeżywali jakieś traumy, jakieś mieli jakieś problemy. Wiem, bo mam z kilkoma osobami takimi najbliższymi kontakt.
No. A co właśnie dalej jeszcze do tych, do miłości, do natury i do zwierząt? No powiem wam e, prosto z mostu, ja po prostu byłem kiedyś używany, że za, używany, u, uważany za dzikusa. No bo jakieś były festyny czy coś, to mi to w ogóle nie interesowało. Ja wolałem zająć się czymś innym. Ja, mia, ja żyłem w swoim świecie muzyki, w świecie roślin, zwierząt, na balkonie, fasola, na werandzie i w ogóle. I to było, wiecie, potem jak o kimś taka już jest jakaś taka etykietka do kogoś jest przyczepiona, to ciężko się po prostu z, z takiego czegoś potem wybrnąć. I zaczynacie się po prostu potem krępować, bać się tych wzroków. Nie chcecie na sobie w żaden sposób skupiać uwagi czyjejś i w ogóle. No ale już z tego, wiecie, wyszłe, wyszedłem z tego, jestem po prostu em, wolny. I, i w ciągu tych ośmiu, dziesięciu lat to tak się wszystko zmieniło. Po prostu wydaje mi się, że znalazłem to, co chcę nie robić w życiu, bo ja nie chcę gotować do końca mojego życia, ale po prostu zajmować się i opiekować się tym, co mi sprawia przyjemność, co jak widzę te wariaty. Dzisiaj właśnie wysyłałem wam shorta, jak byłem u mojej mamy i jak, jak ja byłem szczęśliwy, że się tak podobało bardzo Kornel, e, Kornelce, co ja mówię Kornelce, Emilce. Jeździliśmy między regałami w ogrodniczym, ona się czyściła w tym swoim pudełku, ona taki ma klateczkę, taką ma malutką i oglądała i patrzała i to, to było takie, i, i, i rozmawiała ze mną i głaskałem ją i to było dla mnie takie budujące, bo wiem, że w tym momencie, że staram się i że wychodzi mi to, że ona ma lepsze życie, no bo co by z tego to było, jakbym ją zabrał, wsadził do klatki i ona by siedziała w klatce z innymi papugami. Wiecie, o co mi chodzi? To jest dla mnie najbardziej budujące, takie coś właśnie, że, że zmieniłem jej życie, zmieniłem jej świat. Ja nie zmieniłem całego świata, ale zmieniłem jej świat. Wychodzą jej nowe piórka. My się poznajemy ciągle cały czas, coraz dalej. Ona mi, ja poznaję coraz bardziej jej mowę ciała, jej, wiecie, pragnienia, zachciewajki. I to jest bardzo dla mnie budujące, motywujące.
No. A jak ktoś sobie pomyśli o mnie, teraz z was oglądających, że dupa wołowa, no bo byłem dupa wołowa. Wypadłem po prostu, wiecie, w świat jako czternastolatek, który mnie prawie zabił. Ale dałem radę. Coś mnie trzymało, żeby iść dalej. Ważne jest, żeby swoje traumy, swoje przeżycia, żeby przeżywać. Co z tego, że będę udawał teraz, że jestem cool i w ogóle, że jestem zajebisty, jak moje życie by było teraz do dupy. I że co mi z tego, że wam będę nagrywał jakieś cuda, niewidy, jak wiem, że to jest tylko, wiecie, mydlenie oczu. To dla mnie jest nic. I myślę, że przez to właśnie, co przeżyłem kiedyś, to teraz mi jest lepiej. Teraz po prostu mam możliwość w jakiś sposób odkrywać rzeczy, które czasami są dla niektórych niewidoczne. To jest piękne, że zbudowałem sobie mój świat, moje życie i buduję dalej w ten sposób, który chcę. Tak, jak mi się podoba. I to jest najważniejsze. Rozumiecie, o co mi chodzi. Dziękuję. E, a z drugiej, z drugiej strony to piszę tak jakby wspomnienia. Nie piszę regularnie, tylko po prostu jak mi się coś przypomni i coś przeżywam, no to to wszystko znowu, wiecie, przepisuję. I wtedy mi przychodzi. O, Bożenka pyta. Po pierwsze, w krótkich włosach też ci fajnie, ale przypuszczam, że to stara fotka. Tak, skarbie, to była fotka z dwa tysiące czternastego roku. Pytanie. Rośliny i zwierzaki to twoje życie, ale czy są jeszcze jakieś inne pasje, których nie spełniły, nie spełniłeś? Jeśli tak, to co? Buziaki Bożena. Buziaki Bożenko, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. E, pasje. No to właśnie już zauważyliście, że wróciłem do malowania.
Wróciłem do malowania, słuchajcie, po jedenastu latach i powiem Wam, że teraz to malowanie to mi daje więcej satysfakcji, że jest bardziej dojrzałe niż kiedyś. W ten sposób, że nie tylko od strony technicznej, ale od strony po prostu takiej duchowej może, wiecie, żeby się wyciszyć. To jest taka medytacja dla mnie jakby w jakiś sposób. No nie wiem, czy by, żeby was tutaj nie, nie zalać śmiechem, żebyście się śmiechami nie zalewali. To jest taki, to jest takie, to jest taka moja godzina, co drugi, co trzeci dzień, nie codziennie, że to jest mój po prostu czas. Ja sobie tam, wiecie, szykuję wszystko, potem sobie maluję, nagram wam albo wam nie nagram. I dziękuję w ogóle serdecznie za cały ten feedback, który otrzymałem od was. Jeden obraz sprzedałem, to były maki. Udało mi się, ale to jest taki właśnie mój czas. Czas był z roślinami, teraz jest z malowaniem. Ja oczywiście też tam do zielonego chodzę i zaglądam, podlewam wszystko. Dużo tam się w ogóle y, wszystkiego zmieniło, ale to sobie zobaczycie już niedługo. Mm. To jest malowanie i muzyka to jest też moja bardzo duża pasja. Bardzo duża. Jestem szczęśliwy, że na Spotify dodali, słuchajcie, wszystkie albumy O N A. Jestem szczęśliwy. I ch-, chciałbym Was również zachęcić do kupienia takiego płótna, kilku farb i dać się po prostu ponieść emocjom. Naprawdę super sprawa, super kreatywna sprawa i w ogóle otwierająca takich dużo emocji w ogóle w sobie, w głowie, takiego, takiego, takiej wolności, spokoju. Naprawdę. A jak się nie uda, jak Wam się nie spodoba, to kolejny namalujcie. Użyjcie może innych farb, innej kolejności. Czekajcie, aż zawsze kolejne was-, warstwy wyschną. No bo też jest ważne. I zaskoczcie się po prostu swoją krewa-, kreatywnością. Powoli, spokojnie. Puścić sobie fajną muzykę. Ja słucham radia R M F F M. Te wszystkie cudaki nade mną albo z boku. I odpocząć. Beatka pi-, pyta, czy zobaczymy Cię jeszcze kiedyś w krótkich włosach? Voila! To był taki impuls, którego nie żałuję w ogóle.
Jestem zadowolony, wiecie? Z tego względu, że mam problem z łuszczycą i łuszczycę mam tylko tu. Teraz nie mam w ogóle, ale mam tutaj. U nas w rodzinie po prostu jest łuszczyca i no tak jest. Może niekiedy na jakichś zbliżeniach, może widzieliście jakieś płatki po prostu skóry na włosach czy coś z tyłu. Ludzkie, prawda? Mateusz dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt cztery pyta. Beatka pozdrawiam, Mateusz pozdrawiam. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie do momentu, gdy zakładasz kanał, co byś powiedział wtedy, sobie wtedy? Pierwsze, co bym sobie powiedział, to nie ufaj ludziom. Nie ufaj naciągaczom. Nie ufaj pseudopomocnikom. Zwolnij. Po pierwsze, zwolnij. Powoli. Daj sobie na wszystko czas. A nie na łapu capu kupować każde syngonium, które się pojawiło, każde epipremnum się, które pojawiło, czy potem anturium. Potem nadchodzi, wiecie, przesyt. I ja czuję, że ja ten przesyt po prostu miałem, że mam dalej jeszcze. Dlatego nie nagrywam żadnych filmów obecnie. Z tego też po prostu względu, no bo co wam, wam będę pokazywał prze-, przesadzanie roślin po raz kolejny? To samo. To nie są moje ambicje w sumie. A żeby nagrać i wrzucić film, to mógłbym też tutaj chodzić codziennie i nagrywać te same kwiatki i wam wrzucać. To, to wiecie, nie idzie w ogóle z, z celem. No bo po co? Nie no, powiedzcie, po co? Ej! Przyjdzie czas. Ja w ogóle chcę te zielone okno, żeby taki był kanał, wiecie, w każdym kierunku. Żeby były i kwiatki, i obrazy, i takie vlogi, po prostu takie, wiecie, jakieś takie przemyślenia, jakieś może wspominki, jakieś, wiecie, o wszystkim, żeby to było. Zobaczymy. Ta kula, ta kula, ta kula, ta kula. Pyta, hej, zaczynając teraz i mając tę wiedzę, co byś zmienił? Pozdro. Co bym zmienił? Co bym zmienił? Na pewno bym się nie obkupił taką ilością roślin. To by było po pierwsze.
I bym się z haką nie, na niektóre rośliny po prostu nie rzucał, że ja muszę je mieć i koniec, to bym to zmienił na pewno. I wolniej. Ja właśnie odnosząc, od, dochodząc do tego ostatniego pytania, po prostu bym, po prostu bym um, <clears throat> sorry, zwolnił. Powoli. Bym się rozdrobnił, wiecie? I bym nagrywał codziennie film po dziesięć minut o, o każdej roślinie, którą kupiłem no, nową. Jak miałem dziesięć, to bym zrobił dziesięć filmów. I bym stękał i jęczał, jaka ona piękna. No nie śmieję się. Na pewno bym zwolnił. Pozdrawiam, takule, takule. Gosia Punia trzysta pięćdziesiąt pisze. Witaj Damianie, cześć. Ile czasu zajmuje Ci ogarnianie wszystkich roślin w domu? Ogarnianie, czyli podlewanie, to tak około półtorej godziny. Jakieś tam żółte liście albo coś rzadko, ale zdarza się oczywiście. W jakichś tam niedostępnych zakamarkach zielonego, no to jak spadnie, to spadnie. To jak na przykład raz na trzy miesiące odsunę, to zmiotę. No bo bądźmy szczerzy, przy takiej, takiej roślin, przy takiej ilości roślin to nie będziemy przecież, przecież się codziennie tam z nimi przewracać i przekręcać i przestawiać. Jeżeli chodzi, a okej, chodzi mi o podlewanie i mycie roś-, liści. Liście ja po prostu raz na dwa, trzy tygodnie, taki mam spryskiwacz na pięć litrów i sobie przychodzę i je po prostu spłukuję. Dodaję, dodawałem różne jakieś tam, wiecie, specyfiki przeciwko wełnowcom, przeciwko przędziorkom i tym innym dziadostwom i przy okazji liście się myją. Robisz to na raz czy tak zwanie na raty? Czasami muszę na raty podlewać, bo jak nie się nie wyrobię, jak ma, wiecie, Emilia jakiś zły humor albo coś, to muszę albo z nią iść, albo po nią iść i tak, wiecie. To sobie y, część pierwszą podleję, a część drugą na, na drugi dzień. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, również Tobie wszystkiego dobrego. No i słuchajcie, to by było na tyle na razie z tym, z tą, z tą kolejną dawką pytań. Zostały dwie kartki jeszcze. Jeżeli... Ja nie chcę tutaj Was namawiać na jakieś tam, wiecie, wysłuchiwanie boleści, ale jeżeli macie chęć, jeżeli może poczujecie się lepiej, wiedząc, że ktoś Nie miał lekkiego życia. Przechodził przez wiele różnych procesów. Jeżeli poczujecie się lepiej, pewniej, że ktoś taki również z świata takiego, wiecie, YouTube'owego jest i w ogóle i żyje, stąpa po ziemi i kogo znacie, mnie znacie z filmów. Jeżeli macie chęć na takie filmy, takie wspominki może jakieś różne, nie wiem, jakieś historie, anegdoty, może macie jakieś pytania, czy jakieś może odpowiedzi na, moje, na to, co tutaj właśnie mówiłem przez ten film, to może możecie pisać, mogę do tego również nawiązać, podzielić się moimi wrażeniami, czy w jakiś sposób odnieść się do tego. To oczywiście piszcie. Ja kończę, bo mi robi się, wiecie co, zimno. Sutki mnie zdrętwiały, bo zimno. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.